Uwaga, to jest mikrofonu, halo. Halo. Witam na dzisiejszym live, będziemy grać sobie w Deltarune Chapter 2. Dobra, lecimy z tym. Ej, nie da się więcej wpisywać, to jest max, jestem stworzony do tej gry. Mam znowu zamknąć piekarnik na kłódkę? No przede mną to by się przydało, nie? Chwilę. Mi coś tutaj się nie podoba. Czy ja właśnie gadam sam do siebie, bo nikt nie ogląda tego live'a? Macie zadanie domowe? A wiesz... Musicie je teraz zrobić. Szkoła jest najważniejsza. Szczerze prawda, nie? Mówi się kopę czy kupę? Czemu do mnie dzwoni, mordo, teraz jakiś Discord call, pewnie dzwoni Igor. No i chcesz, żebym z nim teraz pograł, albo z nim pogadał, mordo, tutaj gramy sobie w Deltarune, lecimy sobie tutaj, jestem mordo tutaj. Ale bym coś powiedział przez przypadek. Och, piękny soundtrack zepsuty przez tego walonego Discord calla. Halo!
Siema.
Siema! Szczerze, jakbym ja miał robić tłumaczenie Deltarune na przykład chapter 4 i to jest spoiler, co będzie na kanale, to bym zrobił to trochę lepiej. Elo! Okej, 3 razy tego samego nie musiałeś używać, Toby Fox.
P. T. U. J.
Gdzie jest E? Wszyscy moi znajomi stali się kablołakami. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Lecimy dalej. Ej, dobra.
Sydbye!
Zamknij ryj! Zamknij ten ryj! Czemu on ma czapkę teraz? On miał tą czapkę? Cała linijka kodu poszła na to coś. No dobra, niech wysyła tych sansów walonych. Nasza moc, moc świetlników. Masz na myśli śmietników? Nie, nocników. Tak było, nie zmyślam. Widać, że Polacy to robili. Za minutka, mój drogi. Siemaneczko, ziomeczki! Elo, ziomeczki. Zostało 5. Czyli trzeba jeszcze 5 zabić. Ja bym to nazwał duży strzał. Czemu oni mnie zapraszają do gry Counter Strike? Teraz powinienem móc kupić to gówno. Jak zostało dwóch, no? I ten spam to mi gada, że zostało dwóch, no ale gdzie niby? Przecież wszystkich już zabiłem, no. Ja się spróbuję wrócić. To już jest sam koniec. To już na pewno nic nie było. Kurde. Ej, ja na serio już nie wiem, gdzie ci frajerzy mogą być, nie? Dobra, zejdę o jedno w dół. Dobra, już wiem. Ej, jestem taki głupi. Jestem taki głupi. No i tutaj są ludzie, ja pierdzielę, jak jestem głupi. Teraz wracamy do Spamtona. Teraz to się będzie dopiero działo. Moja w sumie historia z Undertale'em jest taka, że ja właśnie pierwszy raz zobaczyłem tę grę na Nintendo Switch. Się zastanawiam, czy kupić, wpisałem w internet. Czy Undertale jest fajny? Dobra, mam max TP. Dobra, patrzcie, co się teraz dzieje.
A few inches
Aż streama zlagowało całego. Po prostu gramy teraz normalnie, aż do walki z królową. Spoiler alert, na końcu Snowgrave Runa będzie Spamton Neo, a to ja wiem to. Podobno to jest mega ciężka walka, ale ja sobie ze wszystkim poradzę. Co? Ej, to jest strasznie trudny atak, ja nie wiem, co tu się dzieje. Niech on już ginie! Co to za krzyk? To był krzyk przestraszenia się, że zaraz stracę całego save'a, bo dawno już nie było save'a. Zapis! Halo! Co? Co? Ej, chyba mi lekcję odwołali jutro w szkole, widzowie. Ej, co jest? Dobra, dzisiaj live do 2 w nocy. Czekajcie chwilę. Mama! Walka z królową, rycerz. Wyjący rycerz. Roaring Knight! Roaring Knight! Czyli już w drugim chapterze było wiadomo, co jest. Ja pierdzielę, ej, Toby Fox. Toby Fox is a fucking genius, bro. Roaring Knight spoiled in chapter drugi, nie? Na 100 skaczących słoni mówisz poważnie? Serio, tego nie wiedziałaś? Nie. Walka where? Ej, mam 805 subów! Dziękuję wszystkim trzem osobom, którzy dali teraz suba na tym live'ie, nice. Już niedługo 806. Dobra, co mam teraz zrobić? Z pomocą przychodzi YouTube.
We have got to
Ale nie reklama, tylko YouTube. Teraz będzie walka ze spam. Ej, dobra, nie, ja podgłaśniam tą grę. To będzie takie dobre teraz. Czujesz blask wydobywający się z twojej duszy. Nie! OC. Muszę ci powiedzieć, dziękuję. Dzięki twoim kocim ruchom stałem się Neo. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale teraz ja rządzę tą posiadłością. Ach, dzieciaku, zapomnij o tym, jestem szczery gość. Gruba ryba! Dobra, teraz jest ciężka walka. Jak się tu strzela? A enterem. Spamton Neo. Czemu ja już nie żyję? Co mam robić? Kurde no! Co? Nie! Co to jest za gówno? Nie no dobra. Ja to robię na odcinku. I tak właśnie skończyło się na live'ie. Dzisiaj powracam, aby zmierzyć się z tym Spamtonem Neo. Tym razem na odcinku. Live wyszedł bardzo fajnie. To, co zaczęliśmy, to trzeba dokończyć, tak? Nie będę kłamał, no grałem sobie trochę samemu. Ćwiczyłem tego Spamtona, no bo to nie jest łatwa walka. To nie jest łatwa walka, tak? Moim zdaniem nawet trudniejsza od Jevila, nie?
Więc no nie wiem, spróbujemy to jakoś zrobić. Te pierwsze ataki są proste, wystarczy po prostu strzelać te spamptony. W ogóle najlepsze jest to, że ja nie przeszedłem zwykłego Spamtona, nie? A przechodzę już Neo, nie? Dobra, teraz taki atak z takim sercem, to po prostu trzeba charge shotami napierdzielać. I to powinno wystarczyć, zaraz on dednie. No i po prostu go ciśniemy, nie? Teraz też jest śmieszny atak. Są te niebieskie, te pipis i po prostu trzeba być tak blisko i napierdzielać charge shotami. Dobra, i ogólnie kiedy mamy 32% TP, to idziemy do czyn i robimy X cięcie, bo to mega dużo zadaje. O, teraz mu trzeba rozwalić okulary, nos i usta, nie? I to jest akurat ciężki atak. Kurde, mało życia. Dobra, ja się leczę. Dobra, teraz ogólnie te serce tak szybko wraca, że po prostu trzeba spamić w środek. Spam ten ma już 60% HP. No i tutaj się nawet nie opłaca strzelać, tutaj to ja po prostu unikam. Rozwaliłem już mu nos. O, teraz kolejny ten, ale ten atak jest w sumie prosty. O ile jesteśmy przy ścianie tej, no to jest prosto. O Jezu, tego ataku nienawidzę, on jest taki ciężki. To i tyle już tych główien leci, nie? Dobra. Dobra, znowu te pipis. To do mnie. What? Jeszcze tak daleko nie byłem, wytyfy. Dobra. 13 HP mu zostało. Easy, rozwalony za pierwszym razem. Drogi kliencie, widzę, że próbujesz wyczerpać moje punkty życia. Atak Spamtona nie spadł, obrona znacząco wzrosła, o nie. Czy nie wiesz, że Neo jest znany ze swojej dobrej obrony, a teraz podziwiaj fajerwerki. Widzowie, przyznaję wam, że odtąd jeszcze nie widziałem. Co to jest za gówno? Odnawia swoje punkty życia? Dobra, ja się uleczę. On ma 6 HP. Co? Co tutaj robi Ralsei? Chris woła o pomoc, ale nikt nie przybył. Wołasz swoich przyjaciół? Tak nikt nie usłyszy. No. Co ja mam go bić? No. Co ja mam robić? Dobra. Woła o pomoc. Dobra, będę cały czas wołał o tą pomoc waloną. Suzy! Teraz wołamy Suzy. Wkurzasz mnie niemiłosiernie. Noel! Ona? Czemu się śmieje? Co ona może zrobić nam? Sorbet?
Czy tylko mi się wydaje... O, dobra! Pamiętam to! Ona go zamroziła. What the fuck? Wygrałem chyba. Bardziej to Noel wygrała, bo go tak rozpierdzieliła. O! Jesteśmy. No ale Berdly nie żyje, nie? Co, budzik Berdliego? A, to był tylko sen. Suzy, co ty tu robisz? Ty nas tutaj zaprosiłaś. Haha, hej, Berdly, wstawaj. Tylko że Berdly nie wstanie, bo zabiliśmy go tam, nie? W tym ranie. Czy my serio właśnie ocaliliśmy świat? Cholera, jesteśmy bohaterami. Dobra, nieważne, idziemy stąd. Okej. A co Berdly ma do powiedzenia? Chyba zapadł w sen zimowy. Dobra, wyszliśmy. Dobra, lecimy. Więc tak właśnie wygląda Deltarune Chapter 2 Weird Route, który zaczęliśmy na streamie. What the fuck? Czemu Alfys na dameczce tutaj człowieku sobie jeździ, przed policją stoi? Witaj, Chris. Pracujesz nad swoim projektem? Mój rower rozwalił się. Okej, nie obchodzi mnie to. No co ja powiedziałem? Ale słyszałem o easter eggu, żeby iść teraz do szpitala i tam podobno będzie Noel. Tylko nie pamiętam. O, właśnie. Dobra, ogólnie z tej rozmowy nie wyniknęło nic ciekawego. Po prostu ten tata Noel sobie robi bekę z Berdiego. O! Uuu. Private. What? Dobra, jednak stąd się jednak coś głębszego zrobiło. To było trochę dziwne. Więc... Hej Chris, może pójdziemy zobaczyć, jak się czuje Lancer? W sumie można. Dajcie mi znać, widzowie, czy chcecie, żebym przechodził chapter trzeci. Mniej więcej wiem, co tam się dzieje, ale... No ale nie pamiętam, bo to dosyć dawno oglądałem. Czy od razu iść do chaptera czwartego, z którego widziałem tylko kilka spoilerów. Uwaga, czy to jest Lancer? Co tu robi Queen? Czy to jest wasz ogród zamkowy? Jest. Zajście przecudowny. A Lancer... Co tu? Ej! Co tu robi Ralsei nagle? Chris, na bank jest sporo osób, z którymi możesz porozmawiać. Pamiętaj, nie musisz robić wszystkiego na raz. Zapisz i odpocznij, gdy się zmęczysz. Okej, czyli Ralsei tutaj coś sugeruje, że to jeszcze można zdobyć. Ja sobie to jeszcze chwilę pochodzę samemu i pogadam z różnymi ludźmi. Jeżeli coś będzie ciekawego, to wam to gdzieś pokażę na jakimś shorcie albo coś. Ojejku, ojejku, jestem śmieciem! Tutaj są lochy, tutaj siedzi King, co nie? A dałoby się jakoś tutaj przyprowadzić królową?
Na pewno się dało, żeby królowa porozmawiała z królem. Gdzie jest niby jej pokój? Tu jest Lancera pokój. Siema. Dobrze się czujesz? Tak. W waszych rzeczach. Aha. A królowa? Razem niedługo rozpocznie instalację moich rzeczy na górze. Więc dobra, to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dziękuję jeszcze raz za 800 subskrypcji i za live'a, za to, że byliście na nim i ogólnie ja tutaj sobie zapiszę jeszcze raz. Na moment, kiedy to nagrywam, mam 807 już subów, więc cały czas lecimy do przodu, nie zatrzymujemy się i niedługo lecimy po 1000, więc zostawcie lajka, suba i do następnego odcinka. Siema! I tak właśnie zakończył się wczorajszy live. Nie, nie wczorajszy.